Przechodzimy teraz do ćwiczeń na mięśnie brzucha. Przygotowałam cztery proste ćwiczenia. Zaczynamy od pozycji leżącej. Kładzimy się na plecach, nogi ugięte. Prawa ręka leży na lewym kolanie, ręka naciska na kolano, kolano naciska na rękę. Utrzymujemy to napięcie kilka sekund. Podczas tego napięcia oddychamy swobodnie i zmieniamy stronę. I jeszcze raz. Oddychaj i siłujemy się. Ręka z nogą. I jeszcze raz. Ręka naciska na kolano, kolano naciska na rękę, brzuch pracuje. Oddychamy swobodnie. I zmieniamy stronę. I jeszcze raz. Naciskamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I ostatnie powtórzenie. Naciskamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Oddychaj. I ostatnia strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kolejne ćwiczenie. Układamy ręce na kościach biodrowych. Ćwiczenie polega na dociśnięciu pleców do podłoża. W tym czasie kości biodrowe schodzą się do środka. To znak, że mięśnie brzucha pracują. Właściwie wykonujemy ćwiczenie. I odpocznij. I jeszcze raz. Naciskamy plecami na podłogę. Oddychamy swobodnie. Wytrzymaj jeszcze. Liczymy do pięciu. I rozluźniamy. I jeszcze raz. Naciskamy plecami na podłoże. Oddychamy i liczymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i rozluźnij. Kolejne ćwiczenie. Układamy ręce na klatce piersiowej. Będziemy wykonywać bardzo niskie skręty w jedną stronę i w drugą. Pamiętaj, że ruch wychodzi z klatki piersiowej i skręcamy się niewiele. I jeszcze raz. Oddychamy cały czas. Wydech, wdech, wydech, wdech nosem, wydech ustami. Wdech, wydech, wdech i wydech. I odpocznij, przyciągnij nogi do brzucha.
I ostatnie ćwiczenie. Układamy nogi pod kątem prostym w kolanach i w biodrach, ręce wzdłuż, ręce na kolanach. Naciskamy rękoma na kolana. Wykonujemy ruch tak, jakbyśmy chcieli dotknąć kolanami do sufitu. I trzymamy napięcie. I jeszcze brzuch pracuje. Liczymy do pięciu. I rozluźniamy. I jeszcze raz powtarzamy ruch rękoma i kolanami do góry w stronę sufitu. Napinamy mięśnie brzucha i oddychamy. Liczymy. Raz, dwa. Głośne liczenie zawsze pomoże nie zatrzymywać powietrza. Trzy, cztery, pięć. I ostatnie powtórzenie. Ręce i kolana w stronę sufitu. I jeszcze raz. Napnij mięśnie brzucha i odpoczynek. Przyciągnij kolana do brzucha. Chwilę odpocznij. Wdech nosem, wydech ustami. I jeszcze raz wdech nosem i wydech ustami. Na tym kończymy ćwiczenie na mięśnie brzucha i zapraszam do ćwiczeń na mięśnie pośladków.